Polska się znacząco zmodernizowała, społeczeństwo polskie. Weszło w globalizację, rynek światowy musiało. I ci, co pieką chleb, działają w usługach, na rynku prywatnym, absolutnie się zmodernizowali, inaczej funkcjonują, inaczej żyją, oceniają się według innych kryteriów zdrowych, tak? Najczęściej wolnorynkowych. Ludzie żyjący z dystrybucji pieniądza publicznego są zapóźnieni i sobie z tego nie zdają sprawy, wręcz przeciwnie, uważają, że są na szczycie, bo jest ogromny procent PKB polskiego jest mielone przez system redystrybucji pieniądza publicznego. Uważam, że system publiczny, w tym doboru elit, absolutnie nie odpowiada temu, jak bardzo się zmodernizowało społeczeństwo polskie. Jest wielki rozdźwięk i między innymi to się przejawia w tym, że przeciętny Kowalski uważa, że państwo polskie to paździerz. To jest symptom tego, że zasługujemy, mamy takie PKB, tyle zarabiamy i leżymy w takim miejscu i mamy taką kulturę cywilizacyjną, mówię o społeczeństwie, że zasługujemy zdecydowanie na coś więcej. No, w wojsku jest bardzo dużo oficerów i podoficerów i żołnierzy, którzy chcieliby nowoczesności, a nie mogą się przebić.